Obowiązki przedsiębiorców związane z weryfikacją kontrahentów pod kątem obecności na tzw. listach sankcyjnych opublikowanych w związku z agresją Rosji na Ukrainę to temat, który w praktyce nadal budzi wiele wątpliwości. Od początku wojny Unia Europejska nałożyła na Rosję szereg sankcji. W szczególności wszyscy unijni przedsiębiorcy są związani rozporządzeniem Rady dotyczącym środków ograniczających względem Białorusi oraz dwoma rozporządzeniami Rady dotyczącymi środków ograniczających względem Rosji. Od kwietnia bieżącego roku w Polsce również obowiązuje szczególna ustawa dotycząca rozwiązań o przeciwdziałaniu agresji na Ukrainę. Ustawa ta wprowadziła tak zwaną listę sankcyjną. Konsekwencją wpisu podmiotu na taką listę jest szereg sankcji wobec niego. W szczególności ustawa nakazuje zamrozić wszystkie fundusze oraz zasoby gospodarcze będące własnością, w posiadaniu albo będące pod kontrolą podmiotów wpisanych na listę. Ponadto wyklucza ona udział takich podmiotów w postępowaniach o zamówienia publiczne oraz w konkursach prowadzonych na podstawie prawa zamówień publicznych. I ponadto zakazuje ona udostępniania, nawet pośredniego, funduszy albo zasobów gospodarczych takim podmiotom. Oznacza to w konsekwencji, że obowiązkowa jest weryfikacja kontrahentów, zarówno tych obecnych, jak i tych przyszłych przed nawiązaniem współpracy, pod kątem ich obecności na takiej liście sankcyjnej. Zwracamy uwagę na to, że ustawa zakazuje również pośredniego udostępniania środków. Oznacza to w konsekwencji, że obowiązek weryfikacji i szczególna ostrożność dotyczy także sytuacji, w których na listach wpisanych jest beneficjent rzeczywisty danego podmiotu. Oznacza to, że sankcje mogą obejmować również sytuacje, gdzie dany podmiot nie będzie wymieniony na liście z imienia i nazwiska, ale będzie znajdował się tam jego beneficjent rzeczywisty. Wobec tego rekomendowana jest pogłębiona weryfikacja struktury własnościowej kontrahentów przed podpisaniem umowy oraz obecnych kontrahentów celem sprawdzenia, czy dany podmiot, czy jego beneficjent rzeczywisty nie znajduje się na liście sankcyjnej. Weryfikację taką prowadzimy w oparciu o Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych w przypadku podmiotów zarejestrowanych w Polsce oraz o inne rejestry w przypadku podmiotów zarejestrowanych za granicą. Jest to szczególnie ważne, ponieważ za naruszenie wyżej wymienionych obowiązków w przypadku udostępnienia danych środków podmiotowi wpisanemu na listę przedsiębiorcy grozi kara nawet w wysokości do 20 milionów złotych nakładana przez szefa Krajowej Administracji Skarbowej w drodze decyzji.